Witam w 463. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa profesora doktora habilitowanego Stanisława Judyckiego pod tytułem Dusza i doświadczenie wewnętrzne. Fragment analizy. Klasycznie zachęcam do wsparcia kanału i audycji na trzy sposoby zawarte w opisie niniejszego materiału przez Bitcoin, PayPal i wpłaty bezpośrednie na konto bankowe przez przelew. Materializm i spirytualizm. Czy z człowiekiem jest tak, jak ze świecą na wietrze, to znaczy, że gaśnie całkowicie wraz z podmuchem śmierci? Ludzie religijni dysponują odpowiedzią na to pytanie. Człowiek jest istotą złożoną z ciała i niematerialnej duszy, jako kompozytum. I to ona nie gaśnie, lecz trwa nadal. Obumiera jedynie materialna powłoka cielesna. W tym wypadku istnienie i natura duszy są przedmiotem wiary, czyli treściami pochodzącymi z objawienia i akceptowanymi w aktach woli. Czy jednak za pomocą argumentacji czysto rozumowej można wykazać, że dusza istnieje? Dusza jest pewną niematerialną, transcendentną emanacją, zawierającą naszą samoświadomość, esencję człowieczeństwa, pewną energią wewnętrzną, rozumną. Problem ten jest o tyle ważny, że bardzo trudno byłoby się pogodzić z takim oto stanem rzeczy. Z jednej strony rozum nakazywałby nam odrzucenie możliwości istnienia niematerialnej duszy. Nakazywałby na przykład dlatego, że pojęcie duszy byłoby wewnętrznie sprzeczne. Z drugiej jednak nadal wierzylibyśmy w jej istnienie. Treści wiary nie mogą stać w opozycji do rozumu. To jest skromna interpretacja dobrze znanej pary pojęć fides et ratio. Natomiast interpretacja maksymalistyczna głosi, że przynajmniej niektóre przekonania należące do wiary mogą zostać dowiedzione za pomocą rozumu. <clears throat> Przy czym spór dotyczy tego, <clears throat> jak dalece argumentacja rozumowa może sięgać. Czy rozumowo może zostać wykazana wyłącznie prawda głównych założeń wiary, za jakie uznawane są przekonanie o istnieniu Boga i przekonania dotyczące jego podstawowych atrybutów, czy też możliwe jest również dowodzenie bardziej szczegółowych sądów należących do obrębu wiary. Poniższa analiza będzie argumentacją na rzecz tezy o istnieniu duszy jako substancji niematerialnej, zdolnej do przetrwania rozpadu ciała. <clears throat> I w tym aspekcie będzie przykładem maksymalistycznej interpretacji relacji pomiędzy pojęciami fides i ratio. Współczesna filozofia, w szczególności tzw. filozofia umysłu, philosophy of mind, zdominowana jest przez stanowiska materialistyczne, nazywane też naturalistycznymi, według których świadomość, samoświadomość i tożsamość osobowa zostaną w przyszłości całkowicie wyjaśnione przez nauki przyrodnicze, a stąd także zredukowane do procesów fizycznych i fizjologicznych. W myśl tego przewidywania przyszła neuronauka, neuroscience, wspierana przez takie dyscypliny jak neuroanatomia, nauki komputerowe, badania nad komputacyjną, sztuczną inteligencją, lingwistyka i inne, ostatecznie rozwiążą Zagadkę umysłu ludzkiego, zagadkę świadomości i samoświadomości, formułując nie tylko prawa łączące sferę mózgu i sferę świadomego umysłu, lecz także konstruując model ukazujący, w jaki sposób procesy mentalne są generowane przez procesy materialne. <clears throat> Pod tego rodzaju presją, wspartą autorytetem nauki i osiągnięć technologicznych, może się wydawać, że zwycięstwo materializmu jest nieuniknione. Przeciwników materialistycznego rozwiązania problemu umysłu i duszy ustawia się w roli przeciwników postępu naukowego w ogóle, a wielkim filozofom z przeszłości, takim jak Kartezjusz, którzy uznawali istnienie niematerialnej duszy, zarzuca się popełnienie fundamentalnego błędu w tym względzie. W tej ostatnio wręcz szalejącej retoryce antykartezjańskiej znika z pola uwagi fakt, iż właściwie należałoby twierdzić, iż to nie tylko Kartezjusz popełnił błąd dotyczący istnienia niematerialnej duszy, lecz przed nim tego rodzaju błąd popełnili również Platon, święty Tomasz z Akwinu, Jan Duns Szkot i całe pokolenia filozofów średniowiecznych, a po Kartezjuszu Berkeley, Leibniz, jak również wielu innych filozofów czasów nam bliższych. W tych dyskusjach stanowiska opozycyjne w stosunku do materializmu przybierają postać albo dualizmu własności, albo dualizmu substancji. Zwolennicy dualizmu własności podkreślają, że świadomość i jej treści nigdy nie zostaną wyjaśnione przyrodniczo. Chociaż są one własnościami mózgu, to jednak jako tak zwane własności emergentne są tak istotnie odmienne od materii, iż nie są do niej sprowadzalne i stąd też należy przypisać im samodzielność oraz zdolność do wypływania na ciało. Dualizm substancji jest natomiast stanowiskiem uznającym, że nie tylko świadomość nigdy nie zostanie wyjaśniona czysto przyrodniczo, lecz także, że istnieje nieredukowalny do materii i jej praw podmiot wszystkich stanów świadomych. Poniżej zamieszczone analizy będą zmierzały do wykazania, że nigdy nie będzie możliwa materialistyczna redukcja świadomego podmiotu. Doświadczenie wewnętrzne informuje nas o istnieniu niematerialnego podmiotu i jest to doświadczenie własnej duszy. Pojęć podmiot, niematerialna substancja i dusza będę w dalszym ciągu używał zamiennie. Ludzie, którzy z racji religijnych lub filozoficznych uznają istnienie duszy, często sądzą, że o ile ona istnieje, to musi być jakimś niedostępnym dla nas bytem, który znajduje się u podłoża naszego życia świadomego. Wbrew temu będę argumentował, że doświadczenie wewnętrzne, doświadczenie siebie jako podmiotu różnorakich stanów świadomych jest bezpośrednim doświadczeniem własnej duszy. Dusza ludzka jest zasadą, siłą konfigurującą życie całego umysłu. Być może jest ona również zasadą, siłą konfigurującą nie tylko świadome funkcje umysłowe, lecz także zasadą, formą w znaczeniu metafizycznym procesów cielesnych, jak chcą zwolennicy arystotelesowsko-tomistycznej koncepcji duszy. Lecz kwestia ta nie może być tu wzięta pod uwagę. Podmiot. Każdy z nas doświadcza siebie jako podmiotu różnorakich czynności, stanów i procesów. Podmiot, którym w każdej chwili życia Jesteśmy nie identyfikuje się z żadnym ze składników tego, co niekiedy określa się mianem strumienia świadomości. Nie ma sensu powiedzenie, że jestem którymś ze swoich minionych, aktualnych lub przyszłych stanów świadomych, gdyż to właśnie ja jestem tym, kto uświadamia sobie te stany. Jestem tym, kto je przeżywał w przeszłości lub przeżywa je teraz. Nie redukuję się do nich, nie zawieram się w nich i nie ograniczam się do nich, ani także w nich nie wyczerpuję. Nawet wtedy, gdy dochodzi do rozdwojenia się podmiotu, co ma miejsce w sytuacjach spełniania aktów refleksji lub aktów przypominania sobie własnych przeżyć, a więc gdy pojawia się ja reflektujące i ja reflektowane, ja przypominające i ja przypominane, nawet jednak w takich sytuacjach rozdwojenie to jest uświadamiane przez niezmieniający się podmiot, który wie, że jego aktualne akty refleksji, akty przypominania sobie czegoś oraz to, co w nich jest ujmowane, należą do niego samego. W stosunku do powyższego opisu podnoszono zarzut, że nigdy nie doświadczamy czegoś takiego jak podmiot, gdyż dane są nam wyłącznie określone treści świadomości, a więc na przykład doświadczamy takich treści świadomych jak tępy ból lub uczucie uniesienia, lecz nigdy niejako obok tych treści nie pojawia się dodatkowa treść podmiot. Z tego miałoby wynikać, że świadomość jest jedynie wiązką różnych treści, procesów, stanów doznań, lecz nie jest nam dany, a zatem nie istnieje. Różny od tej wiązki osobny byt, który musielibyśmy nazwać podmiotem strumienia świadomości. W odpowiedzi należy zauważyć, że interpretacja sposobu funkcjonowania ludzkiej świadomości jako wyłącznie pewnej wielości lub wiązki stanów jest całkowicie nieadekwatna. Rozdzielmy części jakiejś myśli, na przykład słowa, które razem tworzą jakiś wiersz, pomiędzy wiele istot myślących, tak że żadna z nich nie będzie świadoma niczego więcej niż tylko jednej myśli. Tak długo jak ktoś nie będzie mógł być naraz świadomy wszystkich tych słów, tak długo wiersz nie będzie mógł stanowić jednej myśli, niezależnie od tego, jak inaczej mogłyby być między sobą połączone słowa, które go tworzą. A żeby coś mogło być myślą części tego czegoś muszą być uświadamiane przez jeden podmiot. W doświadczeniu wewnętrznym podmiot pojawia się swoistego rodzaju siła. Sposobem przejawiania się tej siły jest na przykład to, że możemy koncentrować uwagę, skupiać się na pewnym zadaniu, na pewnej myśli, na pewnej obserwacji i tym podobnych. Albo możemy dawać się pociągać pojawiającym się treściom, dawać się im wchłaniać, możemy być bierni, popychani i tym podobne. W wyniku koncentracji uwagi każde przeżycie świadome może stać się obiektem obserwacji, analizy, przy czym sam podmiot obserwujący i analizujący jakby cofa się i nie identyfikuje się z analizowanym obiektem. Tym obiektem może być on sam, ale nawet wtedy ciągle zachowuje swoją autonomię. Podmiot w pewnym sensie waha się pomiędzy dwoma biegunami, biegunem pełnej koncentracji i biegunem bierności. Sama jednak możliwość przechodzenia od bierności do koncentracji ukazuje, że siła, jaką jest podmiot, zawsze jest obecna w strumieniu świadomości. Podmiot, którym jesteśmy, nie identyfikuje się również z żadną ze swoich głębokich własności, z żadną z cech swojego charakteru. Nie jestem swoim charakterem, gdyż wszystkie cechy tego rodzaju mogę uczynić przedmiotem analizy i w ten sposób się od nich zdystansować. To uświadomienie sobie swoich głębokich cech charakterologicznych może być tylko częściowe w każdym momencie życia, lecz sam fakt istnienia tego rodzaju możliwości wystarcza do stwierdzenia nieidentyczności podmiotu z posiadanymi przezeń głębokimi własnościami. Przestrzeń i czas. W doświadczeniu wewnętrznym podmiot pojawia się jako byt pozbawiony jakichkolwiek własności przestrzennych. Nasze ja nie rozciąga się w przestrzeni, nie ma ani długości, ani szerokości, ani też głębi przestrzennej. Należy sądzić, że podmiot jest nawet bardziej radykalnie pozaprzestrzenny niż sam strumień świadomości i jego składniki. <clears throat> Niektóre bowiem ze składników strumienia świadomości posiadają swoistą lokalizację przestrzenną w ciele, np. bóle jako zdarzenia świadome pojawiają się w określonych miejscach ciała i w ten sposób poprzez właśnie tę lokalizację częściowo dziedziczą przestrzenność. Sam jednak podmiot nie posiada żadnej lokalizacji. Doświadczenie siebie jako podmiotu jest jedynym doświadczeniem trwania w ścisłym sensie, jakim dysponujemy, ponieważ w wypadku doświadczenia trwania przedmiotów należących do świata fizycznego może ono być zawsze uznane za coś wyłącznie powierzchniowego. Trwające drzewo w ogrodzie jest dla spojrzenia mikroskopowego agregatem procesów biologicznych i chemicznych, a z kolei same te procesy są złożone z innych bardziej elementarnych zdarzeń i procesów. Nigdy nie możemy być zatem pewni, że w świecie fizycznym pod określonym poziomem trwania nie kryją się dalsze i głębsze poziomy zmienności. Natomiast doświadczenie wewnętrzne ukazuje nam podmiot jako atemporalną jedność trwania. Jako trwający istnieje on poza czasem, to znaczy czas i jego zmiany nie dotykają jego trwania. Z drugiej jednak strony podmiot nie jest ponadczasowy. Istnieje bowiem w czasie, w tym sensie, że doświadcza czasu, potrafi jednak przetrwać czas. Jest w stanie nie ulec rozgrywającym się w czasie zdarzeniom i procesom. Moje minione ja są minione, tylko pozornie, gdyż jest to zawsze jedno identyczne ja z doświadczeniami, które jest obecne w różnych czasach. Podmiot, który ujawnia się w doświadczeniu wewnętrznym, jest prostą jednością, przy czym należy wziąć pod uwagę, że istnieją różne rodzaje jedności. Podmiot nie jest jednością o charakterze jedności agregatu lub mieszaniny, czyli jednością powstającą w wyniku nagromadzenia różnego rodzaju przedmiotów, gdyż takie nagromadzenie zakłada przedmioty, które różnią się od siebie miejscami w przestrzeni, podczas gdy podmiot nie posiada własności przestrzennych. Podmiot nie jest też taką jednością, która występuje w wypadku bytów organicznych. Jedności organiczne są wprawdzie mocniej powiązane wewnętrznie niż jedności o charakterze agregatu lub mieszaniny, ponieważ posiadają zdolności do odżywiania się, do samoregulacji itd. Mimo tego jednak są złożone z dających się odróżniać części przestrzennych, podczas gdy świadomy podmiot nie składa się z żadnych części, które realnie różnią się od siebie, ani też z części, które dałyby się myślowo wydzielić. Podmiot nie jest jednością sumatywną, to znaczy tego typu jednością, która powstaje w wyniku dodawania elementów abstrakcyjnych i którą potem można rozkładać na te elementy tak, jak na elementy da się rozłożyć na przykład liczba 12.
Próba rozkładania podmiotu na elementy abstrakcyjne jest czymś całkowicie niezrozumiałym. Podmiot nie jest także jednością procesu. Jako proces można wprawdzie potraktować strumień świadomości, lecz jak wyżej zostało stwierdzone, podmiot jest czymś różnym od swojego strumienia świadomości. Podmiot nie realizuje zatem żadnego z typów jedności, a jego jedność jest czymś całkowicie unikalnym. Władze podmiotu są odmianami jego absolutnej jedności i prostoty, totum potestativum. Podmiot, którym jesteśmy, nie posiada żadnych części, na które dałby się podzielić. Każda próba pomyślenia rezultatów takiego podziału natrafia na przeszkodę wyobrażenia sobie wielu moich ja. Substancja. Dusza anima jest substancją duchową, substantia spiritualis. To pogląd, który się ujawnił u początków filozofii zachodniej i mimo wielorakich przemian dziejowych jest podtrzymywany także i dzisiaj. Bycie substancją oznacza w języku filozoficznym posiadanie przynajmniej dwóch podstawowych cech. Po pierwsze, pewien przedmiot jest substancją wtedy, gdy trwa w zmianach swoich stanów, po drugie zaś wtedy, gdy jest podmiotem tych zmian. Jest ich podstawą, ostatecznym biegunem ich odniesienia. Powyżej przedstawiona analiza wskazuje, że podmiot dany w doświadczeniu wewnętrznym ze względu na swoją pozaprzestrzenność, atemporalność oraz unikalny rodzaj jedności nie tylko jest czymś radykalnie niematerialnym, lecz także jest on substancją, to znaczy trwa w wielorakich zmianach strumienia świadomości oraz stanowi podstawę tych zmian i ich ostateczny biegun odniesienia. Bardzo trudno jest jednoznacznie zrekonstruować pojęcie materii, jakim operuje współczesna fizyka. Nie mówiąc o zgodzie wśród filozofów co do bardziej esencjalnej koncepcji materii, to znaczy takiej, która nie ograniczałaby się do tego, co na ten temat przyjmują aktualnie nauki przyrodnicze. Lecz z pewnością można twierdzić, że jeżeli jakiemuś przedmiotowi brakuje cech przestrzennych i parametrów czasowych, to ten przedmiot nie jest czymś materialnym. Doświadczenie wewnętrzne ukazuje nam niematerialny podmiot, który ma charakter substancji. Na tej podstawie można więc twierdzić, że dysponujemy bezpośrednim doświadczeniem własnej duszy jako niematerialnej substancji, stąd też, że nie jest ona jakimś tajemniczym, ukrytym przed nami samymi jestestwem. Mówiąc moja dusza, nie powinniśmy myśleć, że istnieje coś ukrytego przed naszym doświadczeniem, co jest moją duszą. Niematerialny podmiot substancjalny, którym jesteśmy, jest niezniszczalny. Incorruptibilitas. Ze względu na jakiekolwiek przemiany fizyczne, przy czym fundamentalne własności duszy nie ograniczają się tylko do pozaprzestrzenności i do atemporalności oraz do bycia prostą jednością, lecz obejmują także rozumność, wolną wolę, zdolność do reagowania na wartości. Ze względu na zaplanowaną objętość tego tekstu te dalsze kwestie nie zostaną poruszone. Wielu osobom może się tu nasunąć pytanie, czy wszystkie opisane właśnie cechy podmiotu substancjalnego nie są po prostu wytworem tego, co fizyczne, a w szczególności czy nie są wytworem funkcjonalnej jedności mózgu i funkcjonalnej jedności ludzkiego systemu nerwowego.
Czy podmiot wraz ze swymi poszczególnymi cechami nie jest czymś w rodzaju iluzji dla siebie samego? Problem polega jednak na tym, że nie możemy sobie ani naocznie przedstawić, ani też abstrakcyjnie pomyśleć, w jaki sposób jakkolwiek skomplikowane procesy fizyczne mogłyby doprowadzić do powstania prostej jedności świadomego podmiotu substancjalnego. Po pierwsze, gigantyczna ilość procesów chemicznych i elektrycznych realizujących się w mózgu nie ma żadnego odwzorowania w prostej jedności podmiotu. A skoro tak jest, to jak można sensownie przypuścić, że prosta jedność podmiotu jest wytworem tej struktury? Po drugie, wiemy, że ciało, mózg i system nerwowy podlegają ciągłym przemianom. Składniki ziarnistej struktury mózgu ciągle niejako żyją w postaci przestrzennych przekształceń, a mimo tego podmiot zachowuje swoją prostą jedność i tożsamość. Po trzecie, w świecie fizycznym mamy do czynienia z różnymi poziomami trwania i zmian. Gdy od przedmiotów danych w doświadczeniu przejdziemy do głębszych warstw, to widać, że to, co wydaje się trwać na jednym poziomie, na głębszych poziomach okazuje się być skomplikowaną strukturą złożoną z ciągle zmieniających się procesów. W wypadku podmiotu prezentującego się w doświadczeniu wewnętrznym mamy natomiast do czynienia z trwaniem, które nie dopuszcza hipotezy, że istnieje poziom głębszy, będący podstawą pojawiania się podmiotu dla siebie samego. Poziom, na którym nie jest on prostą jednością, lecz kłębowiskiem różnorakich procesów. Remissio. Czy można sobie wyobrazić destrukcję niematerialnej substancji? Czy prosta jedność, którą jest podmiot, może umierać? Każdego rodzaju ginięcie musimy sobie przedstawić jako rozpadanie się czegoś przestrzennego na elementy bardziej podstawowe, jako destrukcję pewnej struktury przestrzennej. W wypadku podmiotu takie przestrzenne rozpadanie nie wchodzi w rachubę, gdyż nie tylko nie posiada on żadnych części przestrzennych, składowych, lecz także nie jest w ogóle czymkolwiek przestrzennym. Podmiot nie może rozpadać się, a nie mamy innego środka do przedstawienia sobie śmierci podmiotu inaczej niż jako rozpadu, czyli jako procesu rozgrywającego się pomiędzy elementami przestrzennymi, jako przestrzennego ruchu molekuł, cząstek itd. Immanuel Kant, idąc za sięgającym Arystotelesa odróżnieniem pomiędzy wielkościami ekstensywnymi i intensywnymi, twierdził, że nawet gdy uznamy, iż dusza nie jest żadnym rodzajem wielkości ekstensywnej, lecz prostą wielkością intensywną, to mimo tego jednak może ona ulegać degradacji, a to przez wyczerpanie, remissio swoich sił, podobnie jak kolor, który blaknie. Wielkościami intensywnymi Kant nazywał niezłożone z żadnych części jakościowe jedności, natomiast wielkościami ekstensywnymi te wielkości, które powstają w efekcie sukcesywnej syntezy elementów czasowych i przestrzennych. Wielkościami intensywnymi są wrażenia zmysłowe, np. wrażenie czerwieni. Wielkościami ekstensywnymi są te elementy rozciągłe czasowo i przestrzennie, które można składać z mniejszych części, np. kształt przestrzenny rzeczy fizycznej.
Argumentując przeciwko tej hipotezie Kanta, należy stwierdzić, że nasze rozumienie wielkości intensywnych, jak też rozumienie całej opozycji ekstensywny-intensywny jest ostatecznie jednak ekstensywne. I stąd przypuszczenie Kanta może wydawać się przekonywające. Ubywanie wielkości intensywnej, jakim jest na przykład remisja barwy, musi być pojmowane jako przemiana o charakterze przestrzennym, jak więdnięcie liści, a więc jako ubywanie pewnych składników przestrzennych, podczas gdy podmiot dany w doświadczeniu wewnętrznym nie jest w ogóle żadnym rodzajem struktury przestrzennej i stąd też nie może oddawać z siebie żadnych składników. Metafizyczne narodziny. Patrząc z punktu widzenia analizy czysto filozoficznej, należy stwierdzić, że pozaprzestrzenny, atemporalny, będący prostą jednością podmiot nie może powstawać, gdyż jakiekolwiek powstawanie musimy pojmować jako przemianę elementów przestrzennych. Narodziny, nie narodziny fizyczne, lecz narodziny metafizyczne, muszą być zatem interpretowane jako momentalne powstanie z nicości, jako stworzenie creatio ex nihilo, w ścisłym sensie, nie jako przemiana mutatio jakichś uprzednio istniejących składników przestrzennych, składników materialnych. Z natury prostego bytowo podmiotu wynika zatem, że do organicznego procesu powstawania organizmu musi dołączać się błyskawica metafizycznych narodzin. Ta teza filozoficzno-analityczna potwierdza religijne przekonanie, że dusza ludzka jest stwarzana przez Boga, tylko bowiem byt, którego moc jest nieskończona, może podnieść z nicości do istnienia niefizyczny podmiot, jakim jest dusza ludzka, i wtchnąć ją w ciało. Można przypuszczać, że metafizyczne narodziny polegają na przyjęciu przez podmiot substancjalny pierwszej treści poznawczej. Dochodzi w nich do pierwszego pobudzania podmiotu. Pierwsze pobudzenie nie jest uświadamiane za pomocą pojęć i nie może być wyrażone w języku, bo podmiot w chwili metafizycznych narodzin nie dysponuje jeszcze ani pojęciami, ani językiem umożliwiającym wyrażanie pojęć. Z tego powodu nie wiemy, czym jest ta pierwsza treść, ani też nie możemy jej pamiętać. Podmiot odzwierciedla i asymiluje pierwszą treść, lecz jednocześnie się od niej dystansuje, zachowując swoją prostotę i tożsamość. I tak dzieje się w wielkich procesach, we wszystkich procesach poznawczych, w trakcie całego życia podmiotu. Funkcja odzwierciedlania, poznawania treści świata wraz z funkcją jednoczesnego przekraczania transcendere tych treści oraz zachowywania własnej tożsamości pozwalają nazywać duszę ludzką refleksywną transcendencją. Dusza ludzka, której naturą jest bycie refleksywną transcendencją, nie identyfikuje się z żadną z treści, których doświadcza i z tego względu ostatecznym celem wszystkich jej aktywności jest bezwarunkowa prawda poznania istnienia. Z punktu widzenia metafizyki teistycznej pierwsze pobudzenie refleksywnej transcendencji, którą jest dusza ludzka, jest jednocześnie jej metafizycznymi narodzinami. Jest to obudzenie przez Boga do życia tego, co zawsze istniało w jego umyśle, istniało jako czysta potencjalność. Jest to zatem przejście indywiduum ludzkiego z potencjalności do aktualności, przejście, w którym zaczyna się doświadczenie czasu i doświadczenie świata. Umieranie i anima separata.
Umieranie jako zdarzenie rozgrywające się w spojrzeniu innych ludzi polega na ustaniu wyrażania się podmiotu poprzez ciało, zahamowaniu funkcji życiowych, biologicznych i można zapytać, czy wraz z ustaniem funkcji ciała, a w szczególności wraz z ustąpieniem funkcji mózgu, nie zanika również i sam podmiot, jego świadomość, tożsamość, czy nie jest to tak, jak wtedy, gdy zapadamy w sen, w którym nic nam się nie śni? Zdolność do reagowania na pobudzenie należy do podmiotu jako takiego, jest jego władzą, odmianą jego prostej jedności, jako taka zdolność ta nie podlega zanikowi. Zdolność do afekcji nie została bowiem wytworzona w rezultacie jakiejkolwiek przemiany materialnej, lecz została stworzona w momencie metafizycznych narodzin. Tym, co w chwili umierania zmienia się, jest rodzaj pobudzenia, który teraz płynie ze strony degradujących się fizycznych przekaźników pobudzenia. Pobudzenie staje się coraz bardziej rozmyte, tak jak w snach, jest tak jak wtedy, gdy z powodu uszkodzeń lub chorób mózgu doświadczenie siebie i tego, co nas otacza, staje się coraz bardziej chaotyczne, mętne. W końcu pozostaje trwanie, które czeka na ponowne pobudzenie, przez nową treść. Czeka na impuls, przebudzenie. Podobnie jak w chwili metafizycznych narodzin. W związku z tym, że żaden proces materialny nie może spowodować ponownych narodzin podmiotu, czeka on na podniesienie ze stanu, w którym trwa, na zmartwychwstanie duszy do ciała. Gdy pytamy o długość tego trwania, to trzeba zwrócić uwagę, że czas jako system porządkowy zorganizowany według przed i po zależy od miary, która zostaje nań nałożona i że istnieją różne miary czasu, np. miara przemian planetarnych, miara przestrzennego ruchu, wskazówki zegara po tarczy, miara, jaką jest długość ludzkiego oddechu itd. Lecz sam czas jest bez miary. Trwanie podmiotu w chwili ustania cielesnego sposobu wyrażania się, trwanie bez żadnego pobudzenia jest więc bezczasowym momentem, w którym przemijają całe dzieje świata i w którym początek tych dziejów styka się z ich końcem. Stąd też ponowne narodziny mogą być zdarzeniem jednoczesnym dla wszystkich istot posiadających nieśmiertelną duszę, całkowicie niezależnie od tego, czy ich śmierć nastąpiła w mrokach pradziejów, czy gdy dotyczyło to najbliższych nam czasowo ludzi. Początek dziejów, ich trwanie, ich koniec spotykają się w momencie metafizycznych narodzin i śmierci. Czas bowiem upływa tylko z punktu widzenia podmiotów żyjących w świecie. Stworzenie i ponowne życie w języku religii chrześcijańskiej, zbawienie do wieczności, do świętości stanowią dwa krańce przebiegającej poza czasem błyskawicy. Przyszłość nigdy nie umiera i nikt nie czeka przez wieki na ponowne życie. Nie jest jednak wykluczone, że trwanie pomiędzy chwilą śmierci i chwilą przebudzenia posiada pewną rozciągłość czasową, której miarą może być szerokość ostatniego ludzkiego oddechu. W tym czasie przemijają dzieje świata, lecz jest to wystarczająca chwila, aby w niej mogła zdarzyć się istotna przemiana podmiotu. Ten jeden pozaczasowy oddech wystarcza dla zachowania możliwości komunikowania się z tymi wszystkimi pokoleniami, które ciągle żyją w czasie.
Tożsamość. Jak w powyższym kontekście należy zinterpretować takie fenomeny jak utrata pamięci, zjawiska tzw. rozdwojenia jaźni, choroby umysłowe? Mózg jest przekaźnikiem i organizatorem pobudzenia, jest też spichlerzem danych pamięciowych i zaburzenia jego funkcji prowadzą do upośledzenia, do niemożliwości przypomnienia sobie nawet najprostszych rzeczy, jak przy chorobie Alzheimera i innych zaburzeniach, aż po utratę danych pamięciowych, z jaką mamy na przykład do czynienia w chorobach. Jednak nawet w takich sytuacjach zostaje zachowany ktoś, kto doznaje tej utraty, a więc ktoś, kto nie może sobie przypomnieć nawet najprostszych czynności. Ktoś, kto raz mówi o sobie jako o jednej osobie, a innym razem mówi o sobie jako o kimś innym. Ciągle zatem jest obecny podmiot trwający w czasie. Gdyby przyszłe badania okazały, że mózg ludzki jest zorganizowany na podobieństwo komputera, to i tak potrzebny jest podmiot, który byłby w stanie uświadomić sobie informacje przetwarzane i dostarczane przez mózg. I jakiś impuls, który wprowadziłby te dane i pociągnąłby go do życia, jakby zaprzęgnął tę iskrę. Podmiot zdolny do uświadomienia sobie różnych informacji nie może być jednak żadną z nich. Nie może być ani ich mieszaniną, ani syntezą, bo to doprowadziłoby do całkowitego chaosu. Duszę ludzką można porównać do brylantu, który ze względu na swój niepowtarzalny szlif indywidualnie reaguje na pobudzenia przetwarzane przez jego mózg. Jest ona jak brylant, który indywidualnie odzwierciedla światło świata. Indywidualność duszy nie jest czymś, co jest ukształtowane przez rodzaj mózgu czy ciała, lecz indywidualność ta jest jej cechą wewnętrzną. Patrząc zaś z punktu widzenia treści religijnych, indywidualność duszy zostaje stworzona w momencie metafizycznych narodzin i jako taka nie podlega utracie nawet wraz z całkowitą utratą pamięci czy świadomości. Nie wiemy, kim jesteśmy, gdy utraciliśmy pamięć dotyczącą dziejów naszego życia, lecz nawet taki podmiot ciągle doświadcza samego siebie w unikalny sposób. Choć z powodu niemożliwości posługiwania się pojęciami i językiem nie jest w stanie wyartykułować, sformułować doświadczenia siebie samego dla siebie i dla innych. Tak jak podmiot nie powstaje, lecz może tylko być momentalnie stworzony, tak też w momencie ustania funkcji pośredników, jakimi są mózg i ciało, potrzebna jest zewnętrzna siła, która może go ponownie obudzić, która może dać nowe warunki doświadczenia świata, tchnąć nowe okoliczności życia. Tą siłą, która podnosi duszę do ponownego doznawania świata, lecz już w innych okolicznościach jest w eschatologii chrześcijańskiej wszechmocny i doskonale dobry Bóg. Bardzo dziękuję.